Witajcie ponownie w kolejnym czwartym odcinku. Jeżeli nie widzieliście poprzednich, zapraszam do poprzednich. My lecimy dalej z przygodą. Idziemy przekopać trochę więcej naszych kamieni. Mam trochę rud. Mm, chciałbym znaleźć... Giń, okej. Chciałbym znaleźć... O nie. Kolejną jaskinię. No i nie mam wody, no żart. Dobra, pokopmy trochę po prostu. Oho, kolejny szyb. Widzę, widzę. Dobra, tego se zabijemy. O nie, no dobra. Unik. Dobijamy hama. O, widzi mnie przez blok, fajnie. Eee, dobra, przekopmy się do szybu, plus jeszcze trochę expa by się przydało, żeby dobić do piątego poziomu. No i procenty sprzedaży będą wyższe. Oj. Oj. Dobra, nie chcę tego na razie kopać, ja chcę tylko się do szybu dokopać. I witam. Idealnie. Dobra, ja chcę tylko... Uff. Nie wiem, czy to by się właśnie nie zniszczyło. Jakby koles w to trafił. Coś tu widzę, właśnie o coś... Nie. No, tego się nie spodziewałem. Eee... Dobra, szczerze? O, nie! No i co teraz? Halo? Halo? Mhm. No to świetnie się zamknąłem. Eee, a jest tam self-destruct opcja. A nie widzę innej opcji. Kurde, muszę kupić to, że... A, bo ja kupiłem, że to mnie nie rani, nie? A nie, rani mnie. A... Nara. No tak. Kurde. Mamy ten artefakt jedynie, no ale straciliśmy... O, zostało! Ja to kupiłem w końcu? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tam się wydarzyło. Idę zobaczyć, czy to kupiłem. Nie pamiętam po prostu.
Aha, że w sensie, że będziemy mniej tracić, ale na razie i tak tracimy. Nie wszystkie. Uh, which uh, in turn makes them easier to discover. Okej. Dobra, kupmy na razie ten kill off. Czy na upgrade nas jakiś stać? Raczej nie, mamy mało golda. Idziemy w dół i do ciebie. Aha, my musimy dać mu trzy artefakty. Dobra, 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 ogarnięte. E, nie tu, tylko do szybu, bo teraz sobie będziemy wchodzić po prostu. Nawet odblokowałem ten trzeci. Tu wszystko zwiedziliśmy. I właśnie, bo to jest ten trzeci, ale tu pomiędzy nimi jakby wszystko nie jest zwiedzone. Idę, idę tutaj na razie. Idę tu, bo chcę jeszcze w prawo tam zobaczyć, czy coś jest ciekawego. I kopię się w lewo, nie? Eee, pyk. I teraz. Na przykład żuk. Nasz świetny żuk. No, Trashium to akurat nie jestem jakoś zadowolony. Kolejne. Mm. Przekopiemy sobie. Nic tu nie ma. Myk, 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 myk. Dobra, trochę życia, ale expa też. Giń, świetnie. Jeszcze pięć expa. Faktycznie więcej dostajemy z tego kilofa. Kilofu. I dobra, i mamy kolejne źródło wody, więc dobrze dla naszego, dla naszej bazuki wodnej. Chciałem jeszcze to sprawdzić, no. Tutaj tak przy rogach lubi być jakaś, nie wiem, secret, ale raczej nie w tym miejscu. I mamy zębatkę, dobra. Oprócz tej zębatki, którą tutaj przyszedłem, zrzucę sobie jeszcze ten kamień. Tak po prostu. Dobra. Jest kamień, choć te kamienie już raz mnie przytrzasnęły. Nie chcę, żeby drugi raz się tak wydarzyło. No i co? No i tu jest chyba wszystko odkryte, nie? Mhm. Przyda się... Giń. No i level up, fajnie. Okej, kolejna cyna. Spadaj tu, kolego. Myk unik. I dobijamy go.
Mhm, tam są drzwi po prawej i tam sobie pójdę po prostu. Najpierw tą rudę sobie wezmę jeszcze. O nie, tylko nie kamienie. Jest lampa. Oho. E, dobra, górą się do niej dostanę. Pyk. Żeby mieć później światło. Trochę światła. Dobra, i później się wkopiemy do tego trzeciego szybu wentylacyjnego. Dobra, ty padasz. To wybucha, ja już sobie uzupełnię maksymalnie. I mamy to. A, i to było od tej drugiej strony. Okej, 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 no to powrót. To co widzieliśmy tam z dworu. Pyk. Pyk. Oho, super, że to są kamienie. Dobra, idziemy niżej, czy tu zostajemy? Ja myślę, że wrócimy się, bo to jednak szybkie jest, a raz wrzucę mu rzeczy, dwa ja mam mało światła. Trzymaj to, trzymaj to. Okej. Bonusik jakiś tam, coś tam, coś tam. Idziemy niżej. Do strefy kaktusowej. To nie było tych kaktusów złych, niefajnych, nieprzyjemnych. Ja chciałem go zniszczyć, zaraz go zniszczę. Dobra, przyjąłem trochę hitów, ale było warto. Raz mamy rudę. Okej. I to nie byle jaką. O, to te przebrzydłe kamienie. Wykopię sobie tutaj, tak. Dobra. Pójdźmy w dół. Tylko my tu nie przejdziemy. Jedno życie, jedno życie, na spokojnie, zregenerujemy się. Dobra. I teraz tak. To jest jaskinia, w której nie byliśmy. To życie mi się zregeneruje, nie? Chyba. Za chwilę. Chyba. Może nie? Chyba tak.
O, Ironium. Tego jeszcze, takiego czegoś jeszcze nie miałem. Nie, po co mi sklik to? Chciałem sprinta tylko użyć. Dobra. No średnio się chce regenerować. Gdybym mógł, to bym poniszczył te kaktusy, ale średnio mogę. E, dobra. Trochę rud. Myk, myk. A to sobie też zniszczymy, żeby było łatwiej później. Przejść. I teraz tak. Tędy chcę się prze... Oj, oj, oj. Wiecie co, ja jednak chyba wrócę. Wrócę się na szybko. Zregenerujemy C H P. Na górze. Wodę, światło, wszystko. I tak mu to oddam. Wiem, że jest bonus, ale... Niech się wykorzysta tutaj nawet. dwadzieścia procent w ogóle już tego bonusu, to jest naprawdę dużo. Mm, nie stać nas na nic, z tego co pamiętam. A przynajmniej na nic, co bym chciał. Mm, dobra. Kamień spada na to. I nie ma kaktusika. Nie. Dobra. Dobra. Tam jeszcze jest na górze ruda, ale... A, zbierzemy, zbierzemy. Albo nie? Musiałbym ten kamień zrzucić. Dobra, zostawmy ją na razie, już tam kij z nią. Ja chcę zejść do tej kopalni. Dobra, przyjmiemy hita. Teraz to zniszczymy. Plus to jeszcze zniszczymy. Okej. I od razu wezmę tą rudę, która niestety spadła. Ale wskoczymy jeszcze. Tu sobie zniszczymy te dwa kaktusy. I tutaj jeszcze bym chciał te. Tylko no. O! Jest! Trafiło. Nice. Dobra. Wchodzimy. Co my tu mamy? O! O, to jest ta regeneracja wszystkiego. Wody, życia. No i światła. Boję się zawsze takich rzeczy. Stres. Jak to zrobić teraz? Czy ja już zepsułem? Chyba tak. Dobra, bo to są takie mini zagadki. Ja powinienem to po prostu raz zrzucić. To co ja teraz zrobię na przykład?
No nie, no jak raz to zrzucę, to to mi nic absolutnie nie da, bo nie wyjdę. Stąd strzelić nie strzelę, bo nie, bo nie można ze skoku. Nawet gdyby, to by nie doleciało. Jest woda, więc pewnie trzeba tego użyć. A gdyby to... No nie wiem, jakoś tak sobie myślę, żeby to zrobić. To nie wybucha, no nie. Mm. Myk. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz tu wejdźmy. A, myślałem już, że teraz wyjdzie. Nie za bardzo. Zagadka to tam się nazywa jakoś. Mogę nawet sprawdzić. Tick Boom Room. No na pewno coś z tym wybuchem, tylko nie wiem jak. Czy ja w ogóle jestem w stanie to zrobić? Czy na przykład potrzebuję lepszego sprzętu? Dobra, stawiam cię zębatko na razie. Na szczęście nie zaznacza się jako odznaczone, jeżeli nawet tam byłem. Bardzo, bardzo dobrze. Są te drzwi, ale to już wiemy. Tych jeszcze nie odznaczyłem. Znaczy nie odhaczyłem tamtych drzwi. Ty, to my tam wrócimy. Wrócimy tam. Chwilę. Dobra, nara. Tu już jest niebezpiecznie. Nawet światła zbytnio nie mam. Aha, świetnie. O, tam jest kolejny ten, świeci się. Nie, o jeden za dużo, ja chciałem te wykopać. Fuck, nie zdążyłem. Dobra, mm, od lewej strony, tylko nie zepsuć tego. Nie mamy światła, ale damy radę, damy radę. Damy radę. Tu, tu, lewo, dół, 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 dół. I teraz chcę przekopać to, żeby to wskoczyło se tu i jestem. O kurde. Easy. <laughs> Oho, czy to jest to za dwadzieścia? Tak. No to dziękuję i spadam stąd. Myk, myk, myk i jest. Weszliśmy. Dobra, czy przekopać się do tego szybu, czy się wspinać? Aż ten nasz górny szyb nie jest tak wysoko. Ale ten też nie jest wcale tak daleko. Dam radę, tylko nie zgińmy, błagam, bo tu światła nie mam i może być lekko ryzykowne. Na szczęście życie mamy pełne. Oj, no właśnie powiedziałem. O, one się zabijają. Jest szyb, jest szyb, jest szyb. Biorę jeszcze rudę. Zakopany, ale my go właśnie odkopiemy. Ironium. Drugie ironium, pięknie. Dobra, tam dalej nie patrzę. Chcę na razie... No dobra, pogadajmy do niego. To miejsce wygląda znajomo. Remains of Vectron, you think? It's a long way down, we're still in the explored parts of the mine. Oh, okay, good. I was just wondering. Tak tylko myślałem, tak się zastanawiał. Oh, I just need to find a way uh, through this darn wall. Oh, explosion time. That won't do. These walls were built after uh, the Sh Shiner Wars to keep those crazies from coming up. Shiners are experts at blowing things up, so the walls were built to withstand blasts. Okej, czyli ogólnie ściany są odporne na wybuch, więc ich nie zniszczymy wybuchem. Ale możemy zniszczyć to i pójść sobie do El Machino. Witam. Siema, kolega Krab. Ohoho. czterdzieści osiem. Gdzie na? Upgrades. I... A co to daje w ogóle? Okej, żeby dalej leciały. A, ja odblokowuję to w tym, w, w zębatkach. Żeby mieć więcej miejsca, wiadomo. Okej. No nie, na razie kilo. Pyk. A w zębatkach. The resource tiles, okej. Też ciekawe. O, nowe. Display your enemy's health once you've damaged them. O, fajne. Weźmiemy to. Za jeden. Są te włączone te marki. Ja będę chciał jeszcze to kupić, myślę.
Okej, żeby było łatwiej je znajdywać. Mm, tak szczerze to nie jest dla nas to problem. Bo ja mogę pójść tam do góry i wymienić sobie kasę na trochę zębatek, nie? Na przykład jedną. Tyle, w sumie tyle możemy. Ale no. Jedna i pyk. Albo... No tak, tylko na to mnie stać. Ewentualnie na to, ale to na razie useless. Eee, weźmiemy sobie to. No, wydaje się takie, hmm, no ale za jeden to wiadomo. Chwila. Do góry. Kolega, masz coś? To po pierwsze. A, bo znalazłem jakiś trzeci. Okej, Crisscross Consumption. Co to jest? To jest jakiś blueprint do, do tych zębatek. Ale jaki? Czyli mogłem chyba jednak zachować tą jedną zębatkę. Okej. Czyli jak zbierzemy jakąś rudę, to niszczy się wokół. Spoko. Wydaje mi się, że nie najgorzej. Dobra. Nie idziemy. Idziemy do tej jaskini tutaj. Ja chcę zobaczyć, co tam było. Co tam jest. No tutaj. Jeszcze to sobie weźmiemy. Nie spodziewam się tu jakichś niesamowitych rud, bo to sam początek naszej przygody. O, faktycznie pojawia się pasek, fajnie. No i tu się odblokuje to, tylko trzeba było tu rozwiązać tą zagadkę. Co zniszczę. Co tu się działo? Ej, fajny ten pasek życia. Będę wiedział później, jak są mocniejsi wrogowie, czy, czy ich bić, czy ich nie bić. I czy ciężko, czy nie. On się utopił, fajnie. To wykorzystaliśmy. Ale to już mieliśmy chyba to urządzenie, to ja nie wiem, w czym był problem. Zaraz się przekonamy. No i wodą płynęliśmy. Tego zniszczyć tak średnio się dało. Tu nic nie ma, musiałem sprawdzić. Mhm. Kamień i teraz można tam wejść. Tylko czy ja tam już... Ja tam chyba już byłem, nie? Ale sprawdzimy tak czy inaczej. O, czy na pewno tam wszystko zebrane, czy tu nic nie ma?
A nie, to jest po prostu przejście wyżej. Dobra, to i tak ważne, bo zabijemy sobie tego. Zabijemy tego. O, no i pięknie. No i jest, dobra. I to chyba o to chodziło, tak? Dobra, tak? Zaliczane? No nie jest zaliczone. O co chodzi w tej jaskini? Nie mogę jej tylko otworzyć. Hmm. Dobra, nie wiem. Mamy artefakt. Spadam stąd. Jeszcze tu na pewno wrócę. Idziemy niżej. Idziemy niżej. To już przejdźmy sobie do tej stacji. Okej. I jak mamy trzeciego, znaczy czwartego Blood Dropa, to sobie zrobimy tak. Wejdziemy sobie, ale zanim na dół, to na górę. Na górę. Jesteśmy na górze. Pyk. trzynaście, fajnie. Bez bonusu, ale jest. I w dół, maksymalnie w dół, czyli tutaj. Dobra, co tu mamy? A cóż to? Mhm. O kurde. Tam osiągnięcie w ogóle. Say, what is this place? Looks murky and dangerous. Let's explore it. No, faktycznie wygląda trochę niebezpiecznie. I will have to make sure I have enough light before banging in here. Oh, you're no fun. Let's go. E, mam sporo światła. Ej, tylko jak ja się wydo... <laughs> I nie ma odwrotu. Nie mogę tego wydobyć. Ale jaka muzyka jest. Wow, to je samo zabija, czyli pewnie mnie też będzie. Ta. No, a czy ty możesz w niego strzelić, nie we mnie? Łatwo. Żegnaj. Kolego. Ile expa? sto pięćdziesiąt? Ale fajne trampoliny, czuję się jak w Raymanie. Inne takie do niszczenia. O, trzydzieści? O, i to się odnawia. Co jest? Na hell. Szkoda, że ten tremolit się nie odnawia. Darmowe trzydzieści dolców na zawsze.
Tak sprawdzam po prostu. No właśnie, jak to się odnawia, to możemy przez to wchodzić na wszystkie. Ale to są dobre rudy, nie? Po pięć dolarów te mniejsze, te większe po trzydzieści. Niezłe. O, nowy przeciwnik. Jakiś ślimak. Oj, widzę, że ma sporo życia. Ała. Dobra, leży. Drog, co jest? Jakiś kamień z krwią. The hell. O. Ja chcę to wydobyć. No i świetnie. Tremolit. Za chwilę będziemy wracać w takim razie. Tylko jak się tam dostać? Nie wiem. Ironium. Świetnie. Kurde, bo tu sporo jest tego do zwiedzania, a ja nie mam tyle miejsca w plecaku. Okej, tu nie przejdziemy. Pewnie można to wybuchnąć, tylko ja nie chcę schodzić niżej. Ja chcę odłożyć jakoś te rzeczy. Tak można wchodzić. Fajne, fajne te bloki, podobają mi się. Dobra, spróbujemy wrócić, bo chyba się da. Ta, no spokojnie. Teraz to można wracać. Dobra, bo ja chcę po prostu to odłożyć i wtedy dopiero się udać w dalszą eksplorację tego... Mhm. Tego miejsca. Szkoda, że se spadłem. Czy mamy powietrze jako robot? Nie widzę za bardzo, żeby było takie miejsce. Mamy już w ogóle na tyle dużo światła, że, że bardzo się powoli zużywa. Dobra, idziemy tędy. Możemy jeszcze to zebrać, tą zębatkę? Nie, to jakoś okrężnie. E, okrężna droga jakaś do tego prowadzi. O, o kurczę, już przekopaliśmy. Wracamy do El Macino. Uff, ale rudy. sto siedem. sto siedem dolców. Go to upgrades. Dobra, ten backpack ulepszymy, nie?
I nawet jeszcze coś, bo jeszcze nam będziemy mieli osiemdziesiąt pięć. Um, I myślę, że nie hard armor, tylko ten tank. No właśnie, żebyśmy trzy razy mogli strzelić. Świetnie. I teraz jeszcze przed końcem sprawdzimy sobie, bo chciałem zobaczyć, co dostaliśmy w tych blueprintach. Lets you store two gems per slot. O, i czyli te większe, tak? Chyba tak. Okej, to jest akurat mega konkretne ulepszenie. O, widzę, że plecaka akurat mamy najwięcej. Też bardzo dużo kilów, kilofa ulepszeń. A mapy to chyba wszystkie. Znaczy, no jeszcze to. Ale to i to już jest zrobione. Dobra, no to dzięki wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że do następnego. Subskrybujcie kanał. Cześć.